Siemanko, dzisiaj nagrywam dla Was z pleneru, nagrywam z nietypowej lokalizacji, z parkingu sieci Decathlon, jednego z tych ich sklepów. Dlaczego tak? Otóż w zeszłym miesiącu rozpoczęliśmy współpracę z marką Decathlon. W tym odcinku opowiem krótko, na czym ona będzie polegała. Otóż Decathlon, podobnie jak wiele innych marek mających wiele oddziałów, sklepów, produkcji i tak dalej, musi dbać o odpowiednią jakość swoich produktów na półce. Ze względu na to, że czasami przydarzają się różne przygody magazynowo-transportowe takiemu sprzętowi, czasami coś tam się uszkodzi, coś wymaga dodatkowego sprawdzenia. Ta firma chce mieć pewność, że ten sprzęt spełnia te właśnie wszystkie normy jakościowe. I my będziemy się zajmowali sprawdzaniem takiego sprzętu. Czyli jeżeli cokolwiek się wydarzyło, są jakiekolwiek wątpliwości, że coś mogło się w sprzęcie uszkodzić, sprzęt będzie trafiał do nas i my będziemy to sprawdzali i kontrolowali. Będziemy kontrolowali również sprzęt, który pojawia się w Decathlonie, jakiś potestowy, z drugiej ręki, sprawdzany i tak dalej. Wszędzie tam, gdzie nie doszło do tego, że sprzęt został wyjęty z pudełka i od razu trafił na półkę sklepową, wszędzie tam, gdzie Decathlon chce mieć 200% pewności, że ten sprzęt jest w porządku, można go sprzedać i on będzie bezpieczny dla ich klientów, tam będziemy się pojawiali my. I na stronie Decathlonu, tam gdzie ten sprzęt będzie sprzedawany, będziecie widzieli w opisach, że ten sprzęt został przez nas sprawdzony. Oczywiście dotyczy to wszystkiego z karbonu, bo tym się zajmujemy. Także na chwilę obecną są to rowery, ramy rowerowe, ale będziemy też pewnie mówili o innym typie sprzętu, ponieważ karbon ma szerokie zastosowanie i być może będziemy kontrolowali też inne rodzaje sprzętu. Być może też wyjdziemy z tym poza Polskę. Tego jeszcze nie wiemy. Na razie rozpoczęliśmy współpracę z polskim Decathlonem. Dla nas duży krok do przodu, duży krok we właściwym kierunku, w tym kierunku, w którym chcemy się rozwijać, chcemy iść. Także wielkie dzięki Decathlon za zaufanie i mamy nadzieję, że nasza współpraca będzie owocna przede wszystkim dla klientów Decathlonu, którzy będą mieli 100% pewność, że sprzęt niezależnie od tego, czy ktoś na nim usiadł, czy nie usiadł, czy był testowany, czy nie był testowany, spełnia wszystkie możliwe normy jakościowe i jest bezpieczny.